Jedziemy? Ruszamy spod domu.
Tam.
Stasiu, gdzie jedziemy?
Na witeczkę.
Co będziemy robić?
Kombinować i obudować i się bawić.
Dobrze, kombinować, łobuzować i się bawić. No to w drogę.
Drogę.
Zobacz, słoma.
Słoma, tak? Słoma. Już prawie jesień. A dzisiaj jest piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ruszamy. Województwo opolskie i śląskie.
Mama tutaj, to.
Pogranicze. To nie, kochanie, to nie.
Nie.
Chodź, poczekaj, Stasiu, zobacz, co tata robi.
Co tata robi?
Animal Rescue. Tata, tata ratuje, ratuje jeża.
Jeda.
Aha, bo jeżyk chyba wpadł do fosy, wiesz?
To fosi.
No.
Lub. Jest.
Abla prowadzi działania dywersyjne na tyłach wroga. Próbuje wysadzić w powietrze machinę oblężniczą. Co on robi? Jest godzina dziesiąta. Wyjeżdżamy tak późno, ponieważ od rana bardzo mocno padało i pada nadal.
Saba.
Taki mamy dzionek dzisiaj.
Barową pogodę.
Łagodą, barową pogodę. Stasiu, jak tam? <laughs> Cały czas pada deszczyk. I dzisiaj nasz plan to Gliwice. Zobaczymy, jak się uda. Byliśmy pod Muzeum Żydów Gliwickich, ale było zamknięte.
Bo karteczka wisi, że nieczynna dzisiaj.
Tak jest, karteczkę sobie powiesili i nieczynne, bo deszczu się przestraszyli. Stasiu, chodź, Stasiu, chodź, kochanie.
Stasiu. Cześć papuszko, Stasiu przyszedł.
Ona coś tam mówi? No to nie.
Mama
Nie widać, Stasiu.
na to muszelki.
Patrz, jak ryba się schowała.
<laughs>
Kopała ryba.
Tył tylko wystaje.
Schowała się ryba.
Bo nie umie wypłynąć.
A, a może to nie ryba? Stasiu?
Sadakiem.
Strażakiem jesteś? I co będziesz robił tutaj? Stasiu! Tata wodery dawaj.
Nie dawało wody.
Stasiu, nie ma chodzenia, nie ma skakania po kałużach, tak? Nie.
Byliśmy pod radiostacją gliwicką. Teraz idziemy na zamek. Na zamek.
Zaraz pójdę z powrotem.
Jaki zamek, tata? Toszek. Toszek. No proszę.
Proszę.
Jesteśmy na rynku w Toszku. Rynek dziewiętnastowieczny. Z tej strony kostka, tutaj jakiś zielony skwerek.
Ja zrobiłam parasol.
Stasiu, zrobiłeś parasol? Czy tak naprawdę to czekamy, aż będzie można zwiedzać, zwiedzać zamek o pełnej godzinie.
Idę po kesza.
Tu jest kościół, a tu jest Stasiu. Przez miasto przebiega też szlak wiekowy i właśnie pod tym kątem działają lokalne, lokalne stowarzyszenia mające zwiększyć atrakcyjność tegoż miasteczka. Racibórz przywitał nas lekką mrzawką. Po drodze padało,
Ale tu nie pada, przywieźliśmy słońce.
ale tutaj nie pada, no bardzo. Stasiu, co się dzieje?
Obrażony.
Obrażony, bo nie chciał kurteczki ubrać. Chuchelna, miasto zaraz za granicą, w Czechach. Miejsce akcji opowiadania wyróżnionego w Ełku w roku dwa tysiące czternastym. A to jest właśnie dworzec kolejowy, gdzie jest miejsce akcji tegoż opowiadania autorki mówiącej te słowa. Chuchelna.
I jesteśmy na zamku w Tworkowie. To, to jest zamek. Ja zostałem wysłany po kesza. I... I...
Dzień czwarty. Jesteśmy gdzie?
Annaberg.
Annaberg, Góra Świętej Anny, która bardzo mocno zapisała się w historii. Tak, Stasiu?
Mhm.
Tak.
To była bitwa w czasie Powstania Śląskiego.
Którego? <laughs>
Trzeciego. Co znalazłeś?
Kesa znalazłem.
Naprawdę? Gdzie był?
Tak.
Tam był?
Pola.
Trzy metro.
Zobacz. Zobacz, mama, ile łobaczków.
Pod lampą.
Ale robaczków, ojej!
Tutaj tu są łobaczki. Zobacz na drzewku. Zobacz.
No, ale ich dużo.
Mama!
Co, syneczku? Teraz biegnij do taty.
Tata!
<laughs> Ale tata kombinuje. Jak koń z górki.
Jak Stasio dziadek.
<laughs> Widoczek spod góry Świętej Anny, spod sanktuarium. Tutaj widać Kędzierzyn-Koźle z zakładami. A tam w tle jakąś wielką, samotną górę. Ciekawe, co to za góra.
To mami u dadusa i babuni.
Tak, dokładnie tak. Gdzie jesteśmy teraz?
Pomnik czynu.
Upamiętniający powstania śląskie zapewne.
Tak jest.
A do tego szukamy. Stasiu, czego szukamy?
Pomnika.
Pomnika szukamy?
Wiecie.
Szukamy amonitów, czyli ślimaczków zamkniętych w kamieniu.
Państwo to się
A ma już idzie.
szukamy tych amunicji, tak?
Tutaj mamy pomnik czynu powstańczego, a z drugiej strony, w dole, jest amfiteatr wykuty w skale. Jak nam się uda znaleźć drogę, to tam zaraz pójdziemy.
No.
Znaleźliśmy schody, więc idziemy do amfiteatru.
Jego nie ma.
Schody do nieba, stairway to heaven, właściwie to hell, bo idziemy na dół. Heaven and hell. Tu są szlaki, a amonitów nie znaleźliśmy. Jest kamieniołom z licznymi uskokami i w górę.
Powstania czynu powstańczego śląskiego.
Wy to dużo powiedziane, bo wystawa historyczna jest nieczynna, czyli ta, która nas najbardziej interesuje.
Można sobie zwierzę, wypchane zwierzątka obejrzeć.
Czyli tak, co nam się nie udało? Muzeum Żydów nam się nie udało, Muzeum Czynu Powstańczego i, i Muzeum w Raciborzu też nam się nie udało, bo byliśmy w poniedziałek oczywiście.
Muzeum w Raciborzu.
I coś jeszcze nam się nie udało? Coś jeszcze było zamknięte? Nie.
Nie, nie pamiętam.
Ale wszystko przed nami. Jeszcze parę zamkniętych muzeów przed nami. Ostatni przystanek czwartego dnia. Strzelce Opolskie. Godzina?
Zakład karny. Zakład karny.
Godzina prawie w pół do szóstej. Stasiu po krótkiej drzemce. No ej.
Suszy go. Po imprezie wczorajszej.
Nie, zjedliśmy obiad. Stasiu miał naleśniczki. A my sosik z jedzeniem innym.
Ktoś jeszcze fryteczki kradł.
Ratusz Strzelców Opolskich, myśliwiec, a w tle bloki. Kościół Świętego Wawrzyńca.
Jeszcze dwa myśliwce.
No, tak se to tłumacz. Dzień kolejny. Skansen, Muzeum Wsi Opolskiej. Pogoda nas nie rozpieszcza.
Barowa znowu.
Znowu jest, znowu pada.
Pozdrawiamy Barów.
Znowu pada. Bardzo duży teren. Zwiedzania trochę jest, więc zaczynamy.
Koło fortuny. Teraz zatańczy Norbi. <laughs> Wszędzie.
Zatańczy i zaśpiewa. <laughs>
Krzanie.
Hmm.
Ani się na swego synka szykownego nie obejrzała. Ani się na swego synka szykownego nie obejrzała. Prowadź mnie dróżko, hen szeroki świat. Prowadź mnie dróżko, hen szeroki świat. Znajdę tam milszego syneczka miłego, co mi będzie rad. Znajdę tam milszego syneczka miłego, co mi będzie rad. Nie goń mnie, karliczku, czego po mnie chcesz? Nie goń mnie, karliczku, czego po mnie chcesz? Ja ci już powiedziała, nie wydać cię chciała, są to przeca wiesz. Ja ci już powiedziała, nie wydać cię chciała, są to przeca wiesz.
Przyjść?
Tata, chodź do samochodu. Chodź do samochodu.
Tak, jesteśmy w Czechach. Jesteśmy w miejscowości o nazwie
Brutal.
Bruntal.
Brutal.
Brutal, prawie jak Brutal. Mamy tutaj cel pałacyk z muzeum. Zobaczymy sobie, no, jak wygląda rynek. I rynek ładny. Jakiś jarmarczek, targ. Będziesz gonił gołębie?
Nie, idziemy do muzeum stać.
Potem pogonimy gołębie, dobra? Po muzeum. Zosiu?
Zdi jsou obložené dřevěnými deskami, a to kvůli akustice, a právě z tohoto důvodu se zde dnes konají hudební koncerty a také svatby. Z výzdoby si dále můžeme prohlédnout zlacenou rokokovou z Benátek z roku sedmnáct set padesát. Nábytek je opět typické rokokové produkce. Taktéž původní rokoková výmalba byla v letech osmnáct set devadesát až devatenáct set baroka. Tento stojan u tága. Antický dojem místnosti určitě přidala tato socha, což je římská bohyně Flora. A především výmalba v místnosti. Na ní naleznete nejtypičtější.
A v jakém jsou jazyce tady?
Všecko, všecko se dozvíte, hned to, hned, hned to zmíním. Ne, nevadí, já jsem tady od toho, ptejte se, ale já to neřeknu. Knihovna byla založena počátkem devatenáctého století, ale do dnešní podoby ji uvedl již několikrát zmíněný arcivévoda Evžen. Právě proto opět většina knih pochází z jeho sbírek, většina knih je katalogizována a obsahují ex libris arcivévody Evžena neboli knižní značku. Praktické, nerušili panstvo a nedělali nepořádek v místnostech. Dále budeme pokračovat zpět po straně arkád
Jesteśmy na targu w Strzelcach Opolskich. Tata, co piszesz?
Ja się wpisuję.
Tata.
Mhm.
Jesteśmy nadal w Strzelcach Opolskich, a to jest browar. Dzisiaj jakieś centrum imprezowe, ale piękny budynek. Zaadaptowany nadal Strzelce Opolskie, to bodajże święty Florian, który strzeże bramę do ruin zamku. A kto to tutaj? Dziedzic? Loka- <laughs> Lokalny produkt?
Jak misiu, jak misiu. <laughs>
Jak Makłowicz. Mm. Mm.
Kasiu, tylko nie zasypiaj jeszcze.
Bardzo dobra. Budynek dawnej szkoły podstawowej. Chyba też nie, aktualnej nie, publiczne przedszkole tutaj jest. A coś już na placu zabaw. Polska Labuda. Wycug Oumy Elzy. Andrejkow.
Mhm.
Mi się nie spieszy.
W książce niektóre zdjęcia były gdzieś.
W tej jemielnicy? Będzie
Jakiś czas temu była książka.
taka wydana na...
Dzisiaj, dzisiaj był właśnie ten dzień, że wszedłem do nich, pojechałem na wycieczkę zorganizowaną.
Zobaczą, że to miejsce żyje.
Ta, a, ale nie, ogólnie te miejsce bardzo żyje. Ale tak, tu było S S zdjęcia.
Gąsiorowice nas żegnają gąskami. Gąską York. Sztuczna gąska, tak. By... Ta też jest sztuczna. O, a tu znowu nas witają. Byliśmy w Izbie Pamięci, takiej lokalnej izbie. Pan bardzo sympatyczny nas oprowadzał. Dużo ciekawych rzeczy opowiedział.
Tu pod kamieniem ja też jestem ślepy. Ja to jestem, ale ślepy.
<laughs> To sam logbook?
No.
Traktor jedzie na pożegnanie. I zapraszamy ponownie.
Stópki, dupki. Mama, stópki, dupki.
Ale brzydko. Ale się oplułeś. Ale masz wąsa ze śliny.
Jak ten wąs kulecusa. Nasza kochana kulec Susa.
A kto jest naszą kochaną kuleczusią?
Ja jestem naszą kochaną kulecusa.
A jakie to było?
Zimne i słodkie. Mózg przyda.